Ech. Użyjesz kotaklizmu?
To może być iluzja, gra na czas.
Nie możemy ryzykować. Ja zajmę się statkiem, a ty meteorytem. Dawaj znać!
Tak jak planowałem. Rozdzieliliście się i jesteście na mojej łasce.
Nie! Halo! Bez obaw! Razem znajdziemy rozwiązanie.
Za późno. Misja nieudana.
Ada, to nieprawda. Claudie jest w kokpicie, a ty jej nie wykrywasz, bo czujniki są wyłączone. Wróćmy na ziemię i je naprawić.
Nie, nie chcę naprawy. Chcę zniknąć.
Co za szczęście, że sztuczna inteligencja potrafi tak cierpieć. Bon voyage, moja mega Akumo! Perfekto. Jestem monarcha. Kosmodronka chce ci pomóc tylko po to, żeby ludzie mogli cię testować i testować kosztem straty kolejnych pilotów.
Nie chcę ponownie czuć tego bólu.
Rozumiem cię. Przyjmij moją pomoc, a będziesz mogła ich powstrzymać. W zamian chcę tylko jej miraculum. Moc kosmodronki kryje się w magicznych kolczykach.
Jeśli jej moce zagrażają moim pilotom, trzeba ją ich pozbawić. Kosmodronka, wróg namierzony.
Ada, nie jestem twoim wrogiem!
Nie jestem już Ada. Jestem perfekta i nie mam przyjaciół.
Szczęśliwy traf! Nie!
<laughs> Nareszcie! Karta się odwróciła, kosmodronko. Utknęłaś w kosmosie bez możliwości przemiany zwrotnej.
Popełniasz błąd, Perfekto!
Nie, Ada, stop!
Wrogu ludzkości, koniec twego panowania.
<laughs> Tutaj nikt nie zjawi się, by cię uratować. Nawet twój astrokot.
Kotaklizm! Ha!
Osłona!
Astrokocie!
Kosmodronko?
Przyda mi się twoja pomocna łapa!
Lecę, kosmokropeczko. Hej! Co tu się dzieje?
Nigdzie nie polecisz, kotku.